Uwielbiam rogale. Nie takie z Lidla, z Biedronki albo z Dino, a takie growe rogale. To jest oczywiście potoczna nazwa na gry roguelike, czyli oparte o przegrywanie, podchodzenie ponownie, ulepszanie się, budowanie postaci, tak by dać radę dopchnąć się jak najdalej, no i zginąć. I spróbować ponownie, jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Hell Clock, czyli piekielny zegar, to gra w cenie 75 zł na premierę na Steamie, to też jest pełna premiera, a także nie jest to właśnie gra we wczesnym dostępie, chociaż tutaj leciutko nas autorzy przykłamali delikatnie, bo na loading screenach w grze, ekranach wczytywania widać napis, że jest to dopiero beta, gra się ulepszy i powinniśmy mieć poprawkę na to, że to jest beta, no ale no właśnie nie ma. Na Steamie napisu wczesny dostęp. Oceny bardzo pozytywne, ponad 2000 w momencie robienia filmu na poziomie lekko ponad 80%. Nie jest to bardzo super, ale też nie jest to bardzo źle. Ostatni update w grze sporo zmienił, więc jak ktoś w to już kiedyś grał na premierę, a teraz widzi ten film, to trochę się pozmieniało i wydaje mi się, że w dobrą stronę. Między innymi dano coś, co uważam za niestety tutaj lekki błąd, czyli gra oferuje nam, no, na początku, tak, stopień trudności regular, o który bardzo prosili gracze, żeby to jakoś wybalansować ten stopień trudności, a ten właśnie w mojej ocenie jest idiotycznie prosty, przez co od gry można się troszeczkę na nim odbić. Nie bawiąc się za bardzo w mocne rozkminianie buildów w tej grze, przeorałem się przez Hell Clock bez najmniejszego problemu właśnie na tym regularu i to ważna rzecz, nim przejdziemy do mechanik. Hell Clock, czyli piekielny zegar. To nie jest nazwa przypadkowa, bo w lewym górnym rogu widać właśnie zegar, który no na filmie stoi w miejscu. A ja niestety jestem makabrycznie wielkim przeciwnikiem takich mechanik, które na szczęście w tej grze, co się docenia, co jest pozytywne, zaznaczam, to jest fajna rzecz, można wyłączyć. Czyli niestety nie jestem zwolennikiem tego, że mamy wykoksanego builda, robimy wszystko na strzała, uber super duper fajny RNG nam wypadł, że jesteśmy w ogóle super postacią, ale nie zmacaliśmy portalu w ostatniej sekundzie, więc klappa, wszystko się zawaliło. Jestem totalitarnym przeciwnikiem takich mechanik. Tutaj w Hell Clock ten durnizm w mojej ocenie na szczęście pozytywnie, dobrze, można wyłączyć, ale jak ktoś to lubi, lubi się ścigać, żeby wiecie, jak najszybciej, no bo czas goni, może sobie to włączyć i problemu naprawdę nie ma. Taką swobodę kocham, doceniam, że jeżeli ktoś lubi, niech se zostawi, jak ktoś nie lubi, niech se wyłączy. W ostatnich aktualizacjach zmieniono zakończenie trochę gry, tak by można było przejść na wyższe poziomy trudności, Abyss i Oblivion, oferujące nowe perki dla bossów, przez co są dużo silniejsi, potężniejsi, ciekawsi. Mamy oczywiście wyższy stopień trudności i itemy kolejnych wysokich tierów. Ja włączyłem sobie, aktywowałem ikony obrażeń, czy powiedzmy ilości obrażeń na ekranie. W opcjach na szczęście można to sobie wyłączyć, jeżeli ktoś tego nie lubi. No i przyznam, że w pewnym momencie z czasem tych cyferek na ekranie było trochę dużo.
Po pierwsze, fabuła. Gra kompletnie, totalnie, absolutnie nie idzie w utarty schemat cały czas tego samego rogala, wiecie, do usranej śmierci, co się bardzo mocno ceni. Po prostu jest inna. Wcielamy się w rolę Peju. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem jego imię, wojownika, który szuka zemsty i odkupienia dla swojego nauczyciela. Trzeba przyznać, że Hell Clock to jedna z nielicznych gier roguelike ARPG, które posiadają całkiem ciekawą fabułę, inną. Niby mamy tylko krótkie filmiki, scenki animowane, ale jednak ciekawe będą tutaj zależności między postaciami i to, co się wydarzy właśnie. Mimo to, że to są naprawdę proste scenki, no jedni to oleją, po prostu będą przeklikiwać kolejne pierdyliardy potworów i abominacji, mordując wszystko, olewając dialogi, inni jednak przycupną, by je przejrzeć. Oraz oczywiście dobrym dodatkiem jest tutaj polska wersja językowa z napisami. Cechą nietypową i charakterystyczną są tutaj dialogi wykonane w oryginalnym języku. To jest świat w Brazylii, troszeczkę przerobiony, a nie po angielsku. Spotykamy momenty, kiedy myślimy, oho, oho, no dobra, porobiliśmy bossa, pewnie koniec, ale on ucieka i stoi za tym odrobina fabuły, ale po drugim podejściu do tej lokacji odkrywamy NPC-a, jak i tego bossa złapie w klatkę i tyle będzie z jego ucieczki tym razem.
Uma luz de esperança para um povo que insistia em acreditar na misericórdia divina.
Więc czasami gra troszeczkę przymusza nas do tego, żeby przejść dany etap raz jeszcze. Klimat, klimat, jeszcze raz klimat. Nietypowy, inny, niestandardowy i pełen naleciałości z obszaru Brazylii. Ktoś z was może pomyśleć, o, Brodeł pewnie pominął tutaj ważny aspekt. Nie, nie pominął, zapisałem sobie, bo fabuła gry, no, przekształca realne wydarzenia w formę fantastyki i gry komputerowej i swojego takiego growego uniwersum. Wątek porusza temat wojny w Canudos z lat 1896-1897. Zmodyfikowano tu nawet na potrzeby fabuły postać naszego mentora i nauczyciela. W realnym wątku był nim Antonio Conselheiro, czy jakoś tak. Zaś wspomniane Canudos było osadą, w której chronili się biedacy, prześladowani, wyrzutkowie, no i tacy, którzy po prostu nie godzili się na prześladowania ze strony nowych władz po ustąpieniu cesarstwa, bo tak Brazylia była okresowo cesarstwem. Sprawa Canudos zakończyła się niestety wielką tragedią. Osadę zdobyto 5 października 1897 roku. Oporni gromadzący się wokół miasteczka mieli być początkowo oszczędzeni za poddanie się i to uczynili. Wojsko, no niestety, słowa nie dotrzymało i wymordowało 25 tysięcy ludzi. Gra nawiązuje w swoim uniwersum growym fantastycznym do tych wydarzeń, trochę do postaci, trochę do wątków. Ja nie jestem specjalistą z tego tematu historycznego, no ale fajnie było poczytać o tym troszeczkę w stosunku do tego, co było w grze.
Umiejętności odblokowujemy za akty. Tak, musimy najpierw zaliczyć akt, żeby odblokować kolejne umiejętności. Czyli teoretycznie, co jest dość pozytywne, każdy akt to dość coś świeżego. Nowi przeciwnicy, nowa mapa, nowe bossy ze swoimi mechanikami oraz właśnie dostęp do nowych umiejętności do wykorzystania. Walutki mamy dwie. Złoto wydawane w trakcie podejścia i zdobywane w trakcie podejścia, czyli tracimy to złoto po przegranej albo po fabularnym powrocie do wioski. Tu warto zauważyć, bo typowe dla gier rogalowych awansowanie statystyk, na przykład szansy na kryta, kupujemy właśnie za złoto. Możemy zaoszczędzić na coś lepszego, możemy wydawać na drobnostki, a drugą walutą są dusze, które wydajemy po powrocie do naszej osady. Na ulepszenia trwałe, które są dość ciekawe, na ulepszenia artefaktów. I co ważne, artefakty jak zdobywamy też możemy rozmontowywać właśnie za dusze, no jakich będzie zaraz, albo na ulepszenia przedmiotów, które dają nam gotowe statystyki. Gotowe, czyli nie mamy jakby swobody ekwipunku, jak na przykład klasycznym ARPG-u. Jest to bardzo uproszczone, ale dalej jest to dość oryginalne i dość fajne. Do tego gra dopiero po ładnych paru godzinach pokaże nam jeszcze system gwiezdny, gdzie dobieramy sobie potężne ulepszenia, trochę rodem z układów gwiezdnych z Grim Dawn, może delikatnie trochę jak w PoE. Walka jest dość ciekawa, bo z jednej strony wadą jest, że mamy jedną postać w tej grze, dosłownie mamy jedną postać, nie mamy jakichś dodatkowych. Z drugiej ilość jej modyfikacji jest dość niezła, a także mamy możliwość dowolnego układania sobie umiejętności. Możemy dobrać trochę z pierwszego aktu, trzy na przykład umiejętności z trzeciego i jedną na przykład z drugiego, bo czemu nie? Albo możemy w ogóle grę przechodzić jedną umiejętnością, bo dlaczego nie? Niestety ich różnorodność nie jest aż tak satysfakcjonująca w tej grze, bo mamy na przykład obrażenia od trucizn, mamy obrażenia fizyczne, ale już żywioły trochę dziwniej, słabiej działają, nie są tak bardzo wyczuwalne. Statystyki itemów są dość oryginalne, ale można odnieść wrażenie, że autorzy robiący Hell Clock jakoś średnio przywiązywali wagę do tego, żeby stworzyć tu jakieś ciekawe synergie, więc każde podejście umiejętnościami jest dość podobne, no chyba że w ogóle zmieniamy całkowicie umiejętności. Artefakty. Coś, co sprawia, że mechanika Hell Clock wypada zdecydowanie lepiej i ciekawiej, czyli mamy ekwipunek na artefakty. Coś na kształt reliktów z Last Epoch, czyli powiększamy też taki plecaczek jakby i wsadzamy w niego różnej wielkości, kształtu, formy, jakości amulety, aka artefakty. Kultura brazylijska pod kątem religii jest bardzo nietypowa. Żyją tam ludzie, którzy mieszają nieco kultury, jak to mówimy, Trochę pogańskie oraz chrześcijańskie, czyli ludzie z tego regionu wciąż wierzą w różne magiczne moce amuletów, artefaktów, przedmiotów, mimo że chodzi na przykład o amulety w kształcie oczywiście krzyża, w formie na przykład też kukiełki symbolizującej Matkę Boską i inne takie. W niektórych krajach to jest w ogóle nie do pomyślenia, że w takie rzeczy dalej się wierzy, ale to jest dalej chrześcijaństwo. I w Hell Clock również takie talizmany zdobywamy różnej wielkości i jakości, a te rzadsze mogą wpływać na całe umiejętności, czyli modyfikować ich system działania. Przykładowo, możemy przywoływać strażników, którzy używają rewolwerów do walki, takie jakby duchy, ale odpowiednio dobrane artefakty sprawią, że możemy przywołać ich na przykład 2 razy więcej, albo na dłuższy okres czasu zwiększyć ich ilość. One potem znikają jakby do swojej bazowej wartości. Ja korzystałem na przykład tutaj z wiru, więc wsadziłem sobie artefakty, które to zmieniają i na przykład mój wir zadawał obrażenia od żywiołów, od piorunów, jeszcze potrafił trafiać innych przeciwników. Tego jest naprawdę dużo, tych artefaktów jest sporo, różnego rodzaju, z mieszanymi statystykami, to jeszcze można ulepszać, więc jest naprawdę co farmić, co grindować i co robić. Technicznie nie spotkałem żadnych problemów, CPU w spoczynku, GPU w spoczynku, bez nadmiernego obciążenia, mimo że to jest Unity, bez większych ścin, ale bywały, zdarzały się, szczególnie przy masywnej ilości potworów na ekranie i obrażeń, ale co ważne, można tu spróbować trochę poprawić, czyli na przykład wyłączyć ilość obrażeń na ekranie tych dużych cyferek. Wymagania sprzętowe zalecane niestety są trochę dziwne, trochę duże. Niby 3060 w zalecanych, w minimalnych jest dość już starsza, 1060, wciąż jednak zalecane, karta graficzna zalecana to trochę dużo, jeszcze 16 GB RAMu. Trzeba zapytać na co? Na statyczną oprawę, czy nie wiem, na ilość przeliczeń? Naprawdę wymagania zalecane są troszeczkę za wysokie. Finalnie to bardzo ciekawy produkt, czy powiedzmy gra, i nawet można powiedzieć, że delikatnie idąca w stronę bardzo dobrego roguelike'a, to przede wszystkim coś bardzo świeżego na rynku. Zamiast robić coś sztampowego, takiego samego jak każdy inny roguelike ARPG, to jednak mamy tutaj tę przede wszystkim kulturę południowej Ameryki. Coś innego niż kolejny sztampowy, wiecie, kopiowany w nieskończoność rogal, który nic nie wnosi od siebie. Ten właśnie wnosi bardzo dużo. Niestety nie można pominąć tego, co wspomniałem na początku gry, czyli najpierw gra informuje nas o tym, że jest w becie na ekranach wczytywania, by jednocześnie na Steamie nie mieć znacznika, że to jest wczesny dostęp. Na szczęście to jest tak treściwe i tak stabilne i na tyle dobrze zrobione. Do tego dodatkowo jeszcze jest duży roadmap na rozwijanie się po premierze, warto zerknąć na Steamie, więc wydaje mi się, że to jest całkiem okej. Również Hell Clock potrzebował reworka, trochę kampanii oraz całego endgame'u. Na szczęście to się stało w sierpniu 2025 roku, no i nie działa to źle, więc jest okej. Z pewnością ogromny plus za klimat, mimo że nasza postać oraz inne spotykane postacie nie mówią tu w języku angielskim, mówią tym swoim językiem lokalnym, to jest standard w tej grze, to absolutnie nie irytuje, a wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że to buduje w tej grze fajny klimat. Lekką wadą jest No niestety, niezbyt duża ilość umiejętności mogła być większa, mogło być więcej, bo nawet na wielu trailerach, animacjach, filmach z Hell Clock no używany jest głównie ten wir ostrzy, który w mojej ocenie i po moich 15 godzinach tej produkcji no wypada jako skill najsilniejszy. Trochę lepiej mogłaby tutaj wyjść ta gra, oferując nam po prostu więcej niż jedną owcę, czyli więcej niż jedną postać w fabule, no na przykład w kolejnych patchach. Byłoby to fajne. Niby możemy zmieniać jej umiejętności, jej styl walki, synergię, połączenie artefaktami, ale dalej mechanika gry jest niemal zawsze oparta o ten rewolwer, zawsze wygląda to mniej więcej tak samo. W tym miejscu niestety bez wątpliwości Hell Clock podrzyna sobie trochę gardło na siłę, chcąc być grą po prostu standardową. Nie chce być bardziej rozbudowaną grą przez to, że mamy tę jedną postać. Wszystkie inne cechy wypadają jednak bardzo dobrze i z pewnością sporą zaletą jest to, że myślimy okej, to już pewnie finalny boss, to pewnie koniec, nara, koniec, ale nie! Gra cały czas dodaje coś nowego aż do końca aktu trzeciego oraz daje nam ten system endgame'u, powiększenia stopnia trudności, który niestety nie jest jakoś bardzo rozbudowany, ale szczęśliwie jest. Gra po prostu zachęca nas do nowego trybu po kampanii oraz do większego stopnia trudności, który w Hell Clock no nie jest bardzo rozbudowany i ten właśnie, jak mówiłem, pierwszy regular, na który gracze narzekali, że gra jest niezbalansowana stopniem trudności, to ten regular jest naprawdę banalnie prosty. To łącznie sprawia, że grę ocenić można dobrze z dużym plusem, ale nie wyśmienicie i nie jest to absolutnie arcydzieło. Dobrze wypada cena w stosunku do treści, to 75 zł na premierę. Jest to premiera pełna, która jeszcze będzie rozwijana, bo roadmap już na Steamie jest oznaczony, czyli nie jest to gra z cyklu zrobiliśmy full grę, wydajemy, nara, do widzenia, tylko mamy plan, co będzie dalej. Tytuł nie jest też przekomplikowany, nie jest masakrycznie rozbudowany, jest bardzo przyjemnie grywalny w swojej prostocie, oryginalny, ciekawy i dający coś trochę od siebie. Dobra baza do tego, by kiedyś powstało Hell Clock 2, dużo bardziej rozbudowany i w odpowiedni sposób rozwinięty na już sprawdzonym, dobrym fundamencie. Na koniec klasyczne podziękowania wspierającym ten kanał indyczym, do których dołączył Mikołaju. Scenka, no, będzie musiała zostać zaktualizowana. Na dniach mała dramencja, czyli o grze, która w bezpardonowy sposób postanowiła manipulować ocenami na Steam, nawet się do tego przyznaje, kupując recenzję na Steam jeszcze nie widzi w tym żadnego problemu. Ktoś napisał komentarz, że gra robiona jest przez boty, za pomocą botów, a nawet odpowiedzi deweloperów w tematach na Steamie są chyba napisane przez boty. Będzie o tym oraz o masie innych gierek. No i cóż, tyle.